Cześć kochani widzowie, tutaj Pianka Karolina. Dzisiaj nagramy, dzisiaj nagrywamy filmik, filmik.
Tak.
Źle odpowiesz, jest takisa.
Tak, jest taki ja.
Dobra. Za...
Ja jestem, wiadomo, na filmikach dużo Karoliny, więc jest spoko.
Jak, jak, jak coś mamy tu...
Liptona zimnego, a jakby co, bo jakby, jakby mamy jeszcze taką kawę, ale jeżeli po prostu się skończy, to, to ten, to wypijemy Liptona.
No dobra, start.
Dobra.
Okej, a więc y, do...
Ale do kogo pytanie?
Kto jest pierwszy?
Ja mogę być.
Nie, ja, dobra.
Dobra. Ile lat ma Hania? Gen Z.
<laughs> Ja wiem.
dwadzieścia trzy?
Dobrze.
Jest!
Okej. Ja, dobra.
Y, pytanie do ciebie. Y, ile lat ma świeży?
O Boże, on chyba miał dwadzieścia siedem?
Y,
Nie wiem.
Czekaj, zastanów się jeszcze.
Tak mi się wydaje.
y, no dawaj, jeszcze możesz się zastanowić.
dwadzieścia pięć?
Nie.
Ile?
dwadzieścia cztery.
Co?
Jest takisa.
Dobra. A całego na raz?
Tak.
Dobra, mamy taki, on jest strasznie obsypany.
Okej, dla Karo teraz. Y,
Czekaj, niech się to zje. Dobra, pytanie dla mnie.
y, to jak, jakby co widzowie, ja nie interesuję się tymi artystami, tylko ja sobie wyszukuję w internecie y, te pytania dla nich. Y, a więc y, czemu, czemu y, y, Patryk z Wiktorią rozstali się?
Zjadłam przez kinie.
Nie.
Mm.
Nie?
Nie.
Nie przez kinie?
Nie.
Nie, bo tylko to były takie teorie na TikToku.
Totalnie nie, jeszcze kisa.
No, bo że go łapała na zdjęciu na Instagramie.
Dobra.
To są pytania chyba o Gen Z. Większość.
No, na razie ja nie...
O influencerach generalnie.
No, no tak, no bo ja nie znam innych. Yy, ile lat ma Julia Szukaj?
Ja?
Mhm,
Ale mówisz dla kogo to?
Dwa...
a.
Wiem, że dwadzieścia cztery.
Mm.
dwadzieścia... Nie, dwadzieścia trzy wiem.
Tak?
Tak. Tak. dwadzieścia trzy teraz ma. Tak mi się wydaje.
O, szlak.
dwadzieścia... Yy.
Ktoś, czy ktoś tu odkręć to.
dwadzieścia trzy powiedziałam. dwadzieścia trzy.
Tak, dwadzieścia trzy.
No, bo przecież w zeszłym roku pamiętam, że jej urodziny
Dobrze.
Dobra, teraz dla mnie.
miała i
Zjadłam.
Yy, Okej.
nagrywała nawet takiego TikToka, że ma dwadzieścia dwa, dwudzieste drugie urodziny i że dostała Squishmallows od y, chyba Maćka.
To teraz mogę ci dać y, trudniejsze, jeśli chcesz.
Karolinie.
Mhm. Chcesz trudniejsze? Okej, a więc w jakim roku był... Dobra, takie łatwe. W jakim roku był Team X dwa?
Ja wiem. Ale zaczął się?
Mhm, Team X dwa.
O kurde, ja nie pamiętam.
Ja wiem, na stówę.
Ale strzelam. dwa tysiące dwudziesty.
Tak.
Dobrze.
Jest!
Pamiętam, że się s-, y, y, później się skończył po dwa tysiące dwudziestym pierwszym chyba, a później jeszcze ja, jakieś tam osoby mieszkały do dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Okej, i jeśli znałaś piosenkę, to będziesz wiedziała to. Yy, Jagoda, yy, ile lat miała najmłodsza osoba w historii Teamu X?
Boże, a siedemnaście.
Nie.
Co? Przecież tyle miała Julia Kostera.
Ale którego Teamu X?
Yy, jeden i dwa.
A w historii
Nie wiem.
Julia Kustera.
jeden, dwa i trzy.
Nie, nie wiem, czy on był oficjalnie w teamie.
A, ten taki, ten mały gościu, który miał jedenaście lat.
Nie, czekaj, nie puszczaj! Nie puszczaj.
Pamiętam, że on miał jedenaście lat i go wzięli, bo był niepełnoletni, nie?
Tak.
Dobra, to nie jem takika. Ja...
Coś takiego, nie wiem, ale jakiś gościu taki mały.
On był tylko na teledysku chyba i tak siedział na krześle.
Dobra.
Ale zaliczamy go.
No dobra.
Okej, Karo. Mm, ile psów ma Fagata?
Mhm.
Co?
O szlak, ja w ogóle nie znam Fagaty, ja jej nie lubię.
Myślę, że ma bez...
Jednego.
Nie wiem, kurde. <laughs> Mam ci randomowe pytanie.
Jednego.
Musisz sobie wpisać na telefonie, bo masz przy sobie telefon i po prostu wpisujesz te pytania. No, tyle. Ale dobra, ten filmik będzie trwał, nie wiem, z dziesięć minut? No, sześć minut.
Okej, to ja dla Jagody mogę już.
Tak.
Y...
Ale czy ja zgadłam, czy nie?
Mm, tak.
Dobra.
Chyba tak. Nie wiem.
Tak się wydaje.
Czy, ale chyba tak.
Ej, dziewczynki, gdzie macie te rzeczy?
Dla mnie już jest następne.
Dobra, maja, ma, ma, dobra, mała, mała przerwa.
No. Ej.
Moja babcia wlazła do pokoju.
Wygląda. Wygląda jak chiller, tak. <laughs> Ej, mi się taka, że taki...
Okej, ja mam dla Jagody, musi zgadnąć, co to jest za postać.
No. Dobra.
Czerwone włosy.
A Wika?
Ja wiem.
Mm, nie z Teamu X, tylko taka dla dzieciarni. Bardzo ją lubiłaś kiedyś.
Ja wiem!
Co?
Ja wiem, jak się...
Miss Aga!
Tak. Dobra, nie jesz teksta.
Czego się kłócicie?
<laughs> Nie.
A, bo to była taka ta. Ja ją oglądałam, bo ona otwierała zabawki, jak miałam, nie wiem, pięć lat czy cztery.
Dobra.
Okej, następne pytanie to
Ale dla kogo te pytanie?
Nie, jak miałam sześć,
dla Karo.
Paulina?
skończyłam oglądać ją.
Yy,
Lat.
dla czego się boi Jagoda?
Ja?
Nie, ja, ja mówię, czego się boję.
No.
Dobra.
Medus.
Tak.
A jeszcze jedna rzecz, którą na pewno zgadniesz.
Dobra.
Nie musi tego mówić, bo to jest już takie...
A nie, to nie jest prywatne.
No ale to się jakby, to jest takie...
Nie, ja mogę powiedzieć,
Dobra.
Nieważne.
Nie.
że się boję, że kiedyś będzie na, w Polsce wojna i po prostu, że no, będę musiała się wyprowadzić. I takie P.
Dobra, już P, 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 P.
Dobra, wiem, wiem, P P P.
Dobra.
Okej, yy, Jagoda?
No.
Kto jest przyjaciół?
Ale teraz dla mnie.
Aha, nie.
Nie, bo ty teraz miałaś
Tak.
A, dobra, Jezu.
zgadnąć, czego ja się boję. Dobra.
Okej, Jagoda, kto jest przyjaciółką Karoliny?
A, ta Mela. Tak? Dobra, i Zosia, o. Taka z krótką grzywką, która ma takiego chyba garnuszek.
Zosia jest na to? Garnuszek.
Dobra.
Ona to będzie oglądać, więc yy, no nie obraź się, dziewczynko.
Okej, Karolina.
No.
Y, teraz może coś z influencerami?
Przyjaciół to ona na pewno będzie pamiętać.
Y, ile psów ma Natsu?
O, o, ja wiem ile. A, a liczy się z tym, co ma z Dubielem?
Nie.
No to ona nie ma.
No Jagoda! Jest ta kiska.
Jest ta kiska.
Już drugiego w tym, w tym filmiku. Dobra, ale daję.
No, no weź no.
Boże.
Dam ci jego do.
Mhm.
Mm.
Dobra, pytanie dla mnie.
Mhm. Nie, dla mnie.
Mhm.
A, dla Karoliny, bo ona nie odpowiedziała.
Mm.
Hmm.
Daję jej nowe, bo...
Mm, Okej, a więc...
Ale wpisuj w jakieś z internetu.
Dobrze. Ulubiona piosenka Jagody.
Ja nie mam ulubionych piosenek.
Artysta ulubiony.
A dobra.
Artysta, czyli może być influencer?
Jakby osoba, co śpiewa.
Julia Żugaj.
Nie lubię identycznie Gen Z i Julii Żugaj.
A kogo bardziej?
Nie wiem.
Identycznie, więc to się jak...
Porównywalnie, tak? Bo tak naprawdę...
Ale minimalnie.
A... Nie wiem, kurde.
<coughs> Gen Z, Jagoda, nie słuchasz Julii Żugaj teraz.
Słucham, ja mam na jej płytę i słucham codziennie.
Dajcie pić trochę mocne te whisky.
Dobra.
One są w cholerę mocne. A dobra, zrobię dla dzieci.
Okej, teraz dla kogo?
E, dla e, Karoliny.
Y...
Nie, dla mnie, bo ona odpowiadała e, artysta.
No co? Tak.
Dobra, i teraz dla mnie.
Mm. Jakie Lexi ma zwierzęta?
Co?
Jakie Lexi ma zwierzęta?
A, bo... Koty!
Ile?
Trzy?
Nie.
Jest ta kiska. Ile?
Dwa.
Boże, bo ja pamiętam, oglądałam taki filmik, gdzie miała nowego. A mogę go po kolei?
Tak, może.
Nie.
Musisz go w całości.
Okej, Karo. Mm. Ulubione jedzenie Jagody.
Co?
Dla mnie ulubione jedzenie twoje. Ty masz ulubione jedzenie?
Ja?
Masz ulubione jedzenie?
Słodkie, słone, przekąska, nie przekąska w restauracji, nie w restauracji.
Masz?
Nie wiem, jakby zależy jakie to...
Co bardzo lubisz po prostu może być.
Ale lubię dużo rzeczy.
Dobra.
Ale dobra, szczerze. A...
Lody Julii Żugaj.
E, to, to jest w sumie...
Czy to się zalicza do twoich topów?
No, z moich ulubionych lodów to jest to i chyba takie z Milki jakieś.
Ale nie z twojego generalnie jedzenia. Czy to się zalicza do twojego ulubionego jedzenia?
No może być, bo ja bardzo je lubię, one są przepyszne, kupujcie, ale dzisiaj byliśmy w tym... Mm, tak, w Kauflandzie i nie było.
Dobra, Jagoda, nikogo to nie obchodzi. Y, ulubione jedzenie Karoliny dla ciebie.
Dla mnie... Boże, ja nie mam pojęcia.
Ja mam swoje ulubione jedzenie.
Łatwe. Łatwe.
Takisy!
Nie. Takie to są moje ulubione chipsy. Wiesz, jakie jest moje ulubione jedzenie?
Ale taki ser to też jest jedzenie. Może być...
No. Jakie...
Ale ja, nie, ale to...
Ale czy to się, za... ale czy to się zalicza do twojej puli ulubionych
Tak. Ale...
Taki ser?
słodyczy i rzeczy?
Tak. Mhm.
No to, to ja nie wiem.
Ale wiecie, jakie jest moje top top?
Nie.
Co?
Frytki.
A.
Na serio? Ja frytek nie lubię. Ja wolę zbierkę.
Ogólnie y, Jagoda teraz... Y, dla, y, E...
No. Mam zadać Karolinie teraz?
Nie.
No nie.
Nie, nie, nie.
Dobra, zadajesz Jagodzie.
Tak.
Znowu?
No? Nie, teraz.
Nie, a teraz mi Jezus.
A.
Komar tam lata. Nie, to nie komar.
E... Dobra, to teraz dla Karoliny y, ulubiony serial Jagody.
Ja nie mam ulubionego serialu.
No, film, serial, coś dla oglądania.
Na topów.
Na topy.
Ja wiem, że na twoim topie
Nie można z YouTube'a, musi być z Netflixa albo...
Dobra.
jest na pewno Stranger Things.
Ale nie. Nie.
Nie.
To ty totalnie nie.
Totalnie nie.
Ja to oglądałam, jak Paulina to oglądała i jak lubiła Millie Bobby Brown.
No.
Tylko przez nią to oglądałam, bo ona to w kółko chciała oglądać i ostatnio to to oglądałam z dwa miesiące temu.
Dobra, Jagoda, nieważne.
Dobra. Wiem, wiem. Ja gadam pełen pierdół.
Karo.
Ale jesz chipsa. Masz ochotę pewnie. Ale musisz w całości.
W całości. Jagoda, ulubiony ro rodzaj Karoliny jedzenia. Nie wiem, na przykład słone,
Słone, bo to powiedziała.
słone, słodkie, ostre, kwaśne.
Słone. Słone najbardziej lubię, bo przed...
Myślałam, że ostre powiesz.
E, nie, bo Karolina przecież przed sekundą powiedziała, że jej ulubione jedzenie to frytki.
A frytki są słone.
Ale nie chodzi o jakby czy kwaśne, czy słone, o to mi chodziło.
Wiem.
To, ale ona ostrego najbardziej nie lubi, jeżeli byś miała jeść...
Nie. Na drugim miejscu jest ostre.
No, ale jeżeli byś miała jeść przez całe życie, to nie. To masz słone.
Okej. Okay. Mm, też jakby.
Teraz y, dla mnie.
Mm, nie!
A, no bo... Tak.
Okej, teraz ktoś musi zjeść taki... Nie, Karo już zjadła taki z kategoriami jakieś łatwe, potem Jagodzie trudne. Y, Okej, okay, y, bez czego Jagoda nie wyjdzie ze sklepu typu Sinsay, H and M, Zara. O, ulubiona część ubra ubrania Jagody. Na co najbardziej patrzy jakby? Na koszulki, bluzy.
Ona zawsze patrzy naj...
Spodnie.
Tak. Najczęściej, a najczęściej na jakie?
Yy, cargo.
Tak, naj, najczęściej na przykład ostatnio w sklepie patrzyłam, wiem.
Jagoda, nikt nie pytał. Następne pytanie. Yy, teraz dla Jagody jakieś trudne musi być. Yy, takie oczywiste to będzie, ale nie oczywiste dla u,
Dużo się dowiecie o mnie tutaj w tym filmiku i o Karolinie.
u Karoliny. Mm, jej, cze, jakiego jedzenia nienawidzi?
Karo?
Jakiego czego?
Nie, jakiego jedzenia nienawidzi?
Kurde, nie wiem.
Czekajcie, czego ja nienawidzę?
No to jest hard.
Ej, czego ja nienawidzę?
Nie, że nie lubisz, tylko nienawidzisz.
Czy to jest takie obrzydliwe, chce mi się wrzygać.
Tak, że jak to widzisz, chce ci się żygać.
Bo, ale jest taka kategoria warzywa.
Ja mam pełno takich rzeczy.
Na...
Tak, wystarczy, że powiesz kategorię i mniej więcej.
Ja nie mam.
Że podasz trzy z tej kategorii. I ja chociaż jedno musi być korekte, ko dobre.
Ej, czekajcie.
Dobra, ale... Ej, jadłaś kiedyś flaki?
Nie.
No widzisz, nie mogła być takich rzeczy.
Dobra, to nie.
O nie, wiem, że chce mi się żygać i mi się źle o tym myśli.
Ale musiałaś to jeść.
O, ja...
O, ja wiem. Taka jedna rzecz u mojej mamy.
Dobra.
Pizza.
Tak, ja jej nienawidzę. Ona była obrzydliwa.
Pamiętam, jak raz była, jak byliśmy raz u mojej mamy i moja mama zrobiła taką obrzydliwą, twardniałą pizzę.
Nikogo to nie obchodzi.
Ale ona była serio obrzydliwa, czy...
Tak, to była.
Tak, serio mi, mi no.
To ona normalnie robi dobrą? Wasza mama? Czy zawsze?
No ona wcześniej, później robiła dobrą.
Dobra, nikogo to nie interesuje.
Wiem.
Pytanie. Dla kogo?
Yy, to dla Jagody nadal jaki Jagoda ma styl?
Dla mnie. A, dla mnie?
Mhm.
A ja nie znam swojego stylu. Według ciebie.
W sensie jakby według...
A, ale jaki styl? O co chodzi?
No nie wiem.
To jakie są style?
A jakiś anesztik, nie anesztik. Yy, yy, w sensie Jagoda by chciała być anesztik, ale jej nie wychodzi.
No to aesthetic.
Mi coś nie wychodzi, ale ja jestem tak średnio anesztik, bo anesztik chodzą tylko w takich szerokich spodniach, a nie chodzą w cargo w ogóle. Ale, no, ale ja chodzę...
Nie wiem czemu, kojarzysz mi się z, ze stylem aesthetic.
Jagoda? A ja?
Mi się... Paula mi się kojarzy z takim skaterem.
Ja nie jestem żadnym skaterem!
No taki skater, typowy Oliwier.
Bo ty chodzisz jak Szymon H. trochę. <laughs> Bo on chodzi w szerokich spodniach i w jakichś takich kieszeniach.
Dobra, nikogo to nie interesuje. Dobra, kolejne pytanie dla Jagosz. Tak? Nie. Dla, dla kogo?
No. To jest...
Dla mnie, bo jaki Karol... Pytałaś się, jaki ja mam...
A, no, no, no.
Dobra.
Tak.
Yy, jaki Karolina ma styl?
Boże, ja nie mam pojęcia. Karolina nie ma stylu. Karolina się często ubiera.
Ja ubieram się i w ładne, i w brzydkie rzeczy i takie...
Karolina ma styl random.
No tak, styl Lando. Daj mi jeszcze jedno, bo ja tego to... Bo każdy...
No dobra, zamknij się mordę.
Tak.
E, rzecz, e, którą Karolina uwielbia kupować i może jej mieć milion i nigdy jej się to nie znudzi.
Nie wiem, zabawki?
Czekaj.
Ubrania?
M- musisz powiedzieć kategorię i rzecz.
Ej, czekajcie. Dobra, no jak myślisz?
Ale że w czego, bez czego nie przeżyje?
Mhm.
Bez internetu.
Ale nie, może kupienia w sklepie mi chodziło.
A, ubrań. Ona za każdym razem...
Ale nie, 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 nie. Chodzi mi jakby rzeczy, ubrań, takie jej ulubione, że nie, że...
Rzeczy. Jednej rzeczy, a ubranie to jest spodnie, koszulka, sukienka.
No. Musisz powiedzieć jedną rzecz, ale jakby nie, że rzeczywiście umrze czy coś, czy nie będzie mogła funkcjonować, tylko po prostu, żeby sobie, no nie umie bez, bez kupienia tego wyjść sobie, załóżmy, z, bez przy, z przyjemności.
A. Nie. Nie wiem.
Nie wiem, na przykład, nie wiem, coś do makijażu, coś, nie wiem,
Do makijażu na pewno nie, bo ty często wychodzisz bez makijażu.
takiego.
E, ubrań nie, bo ty nawet ostatnio jak byliśmy w galerii, to żadnego ciuchu nie kupiłaś. Szczerze? Nie wiem. Zabawki? Jakieś takie rzeczy do zabawy?
Mi się wydaje, że nie, nawet ja bym to wiedziała.
Dobra, no to powiedz.
Wie, mogę powiedzieć ja?
Tak.
Akcesoria i takie pierdoty.
Pierdoły mi się nigdy nie znudzą.
A to są takie trochę zabawy. Ale to są trochę takie zabawki.
Pierdołki mi się nigdy nie...
Nie, no Jagoda pierdoty to jest na przykład takie coś, jakieś plecaczki, torebeczki, akcesoria, T P T P.
<laughs> Dobra. Ja. Dobra.
Pierdoł to jest na przykład ruszające się hagiwagi.
O, jestem Aga Grzelak.
To mi się nigdy nie znudzi.
No i Karolina zawsze to kupuje.
Aga Grzelak. Patrzcie, to ma taką posypę. <laughs>
Dobra, jedź stąd.
Patrzcie, nawet ja się uaktywnię w tym odcinku.
O! O!
Ja wam pokażę, co Karolina kupiła sobie na przykład.
Nie, ale po co? To nie było o tym odcinku, Paulina.
To mnie to obchodzi.
Dobra, dobra, Paulina wam udowodni, że ja kocham pierdoły.
O, na przykład idziemy do sklepu i Karolina zamiast sobie kupić coś pożytecznego, kupuje sobie coś takiego. I takie rzeczy.
Farbę do wody.
Farbę do wody.
<laughs>
Yy. O, na przykład co my tutaj mamy? Żel.
A ja kupuję często żele. Ładnie pachną i ładnie wyglądają i są tanie.
Pewnie nigdy go nie użyję, bo sobie go do, wciśnie do pokoju.
A wiecie, co się stało ostatnio? Jak byliśmy u Karo, to wtedy...
Organizer za czterdzieści złotych taki na przykład.
Jak byliśmy u Karo, to po dwóch... Chyba by, byliśmy miesiąc temu wtedy w galerii, nie?
Mhm.
I y, przyszliśmy do ciebie i...
I Jagoda też. O, proszę, takie gówno. Co to ma być?
<laughs> Ale generalnie to... Ogólnie to były takie... Jak byliśmy u Karo po miesiącu na takich zakupach, to Karo miała taką siatę, której nie rozpakowała przez miesiąc. Taką z action miałam. Ja się pytam, czy ty tego jeszcze nie rozpakowałaś? A tam miała masę przydatnych rzeczy, kule do kąpieli. A, a raz miała fazę na tym, żeby sobie robić, żeby kupować kule do kąpieli, żeby mieć pudełko i żeby sobie je kolekcjonować.
I sobie kolekcję. Ja kiedyś miałam fazę, gdy chodziłam do pierwszej klasy, miałam z pięć, sześć, siedem, siedem lat. Miałam fazę strasznie na hagiwagi.
Nie, jak masz pięć lat. Aż to mordo.
Dobra, Paulina.
Co, nie chce mi się, no.
Dobra.
Mordo. Oj. Bardzo mnie szczypi gardło, ale jestem youtubercem.
E, dobra, chcesz coś sensownego powiedzieć albo coś zrobić, bo tu już się widzą nudzi.
Tak, widzę, się nudzi. E, e, ewidentnie. Karolina jest taka, że... Dobra, rzecz... Dobra, gadamy pierdoły o, o twoim życiu. Coś, co, co ona zawsze musi zrobić, jeżeli jesteśmy na jakimś wypadzie. Jak jesteśmy na jakimś... Na przykład ostatnio byliśmy w Santiago, to em, było tak. Karolina sobie zamawia jedzenie, zamawia go dużo i zawsze coś musi zostać. Ona miała nawet o tym jeden filmik, shorts.
I wiecie... Wiecie co? Ja wam pokażę, na co ja mam ostatnio fazę i bez tego nie mogę przestać chodzić.
Osoba, której nienawidzę na shortsach. Ty.
Hinadia.
<laughs> Przepraszamy, Hinadia. Chcielibyśmy zdobyć tyle samo obserwacji.
Dobra, patrzcie, jaką ja mam fazę. Jesteśmy sobie zwyczajnie na schodach, nie klasycznie. Zawsze gdy schodzę, muszę sobie dać ten środek tutaj nogi i tak przycisnąć w tym dwie nogi i dopiero mog- mogę zejść.
My dzisiaj jeszcze byliśmy w Żywcu, w takim domku generalnie.
Wytyfy?
I w tym domku pamiętam, że, że Karolina zawsze i my obydwie cały czas tak się ten, tak opo...
No to no dowód, że kupuję pierdoły.
Taki zestaw do kuli, do kąpieli.
Y, Co, co, co w ogóle... No proszę, pierdoły. Ja wam pokażę, że same pierdoły kupuję. Co to jest?
Jakieś chińskie badziewia. A to sobie padli.
A.
Ten, jestem bardzo...
Dobra, co to jest za pierdoła? Jakiś plecak dziwny.
Ona lubi takie pierdoty. Dobra, będzie z tego inny odcinek, kolejny. Dzisiaj wracam aż dwa o dwudziestej trzeciej. Dawajcie!
No.
O B G!
Oj, klikaj jakoś te zakończenie.
A, dobra.